Flash integracyjny w sto dwadzieścia sekund dookoła integracji.
Województwo lubelskie mieści się przy granicy naszego kraju. W związku z tym napływa do niego spora liczba imigrantów. Właśnie dlatego niezwykle istotna jest rola mediów, które uświadamiają społeczeństwo w kwestii integracji.
My jako dziennikarze robimy wszystko, żeby po prostu działać na rzecz integracji. Natomiast wydaje mi się, że większym problemem jest integracja w społeczeństwie, czyli integracja z sąsiadem, integracja z osobą, która jest obok, dlatego że jej po prostu nie znamy.
Mówiła kierownik produkcji telewizji Lublin Joanna Antoszewska-Komorska. Media muszą w odpowiedni sposób przekazywać informacje o cudzoziemcach. Nie jest to łatwe zadanie, mówi redaktor naczelny Kuriera Lubelskiego Dariusz Kotlarz.
Bardziej problemem jest mediów to, jak przekazać swoim odbiorcom interesującą informacje o obcokrajowcach mieszkających w Polsce, tak żeby pogodzić zainteresowanie czytelników i odbiorców z misją, które każde medium w dalszym ciągu ma.
Aby odpowiednio przekazywać informacje, trzeba również dobrze rozumieć sytuację cudzoziemców, mówi redaktor naczelny lubelskiego oddziału Gościa Niedzielnego, ksiądz Rafał Pastwa.
Sami wielokrotnie doświadczaliśmy trudnych sytuacji, pomocy z zachodu w trudnych dla nas czasach, dlatego też powinniśmy się otwierać na innych kulturowo, religijnie. To jest zresztą też bliskie papieżowi. Jako ludzie cywilizacji dwudziestego pierwszego wieku powinniśmy właśnie pogłębiać te informacje na temat osób, potrzeby, które do nas trafiają, a być może też zaczną jeszcze częściej napływać.
Media mają przekazywać informacje, ale również wpływać na ludzi. Dlatego tak istotne są w procesie integracji. Kompetentni dziennikarze to połowa sukcesu. Resztę stanowi uświadomione społeczeństwo. Damian Rocławski, do usłyszenia.
Audycja jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Wyłączna odpowiedzialność za emitowane treści spoczywa na Stowarzyszeniu Solidarności Globalnej i Komisja Europejska nie ponosi odpowiedzialności za sposób wykorzystania udostępnionych informacji.